Hejka, witam Was serdecznie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj muszę zacząć ten filmik od takiej pół smutnej, pół radosnej wiadomości, ponieważ z jednej strony y, zepsuł mi się laptop. Jest to ten oto laptop, y, to jest y, macbook Air dwa tysiące siedemnaście, więc miał już kilka lat. I jeszcze zdążyłam dla Was nagrać filmik jakby o mojej szkole i o moich lekcjach online jeszcze z tym laptopem. No i niestety się zepsuł, ponieważ miałam Teamsy włączonego, też miałam Worda i zaczął po prostu, no ten laptop wydawać naprawdę dziwne dźwięki. Jakoś jeszcze skończyłam jedną lekcję, ale już do następnej nie mogłam w ogóle dołączyć, musiałam dołączyć przez telefon. Dzisiaj jest w ogóle wtorek i dzisiaj też mam lekcje, wszystkie mam na telefonie jakby. Nie mogę dołączyć w inny sposób, co jest naprawdę mega, mega słabe. Musiałam też skasować pliki i tak dalej, więc ja nie wiem, co ja skasowałam nawet z tego laptopa. Na szczęście wszystkie pliki szkolne mam w OneDrive, więc nic nie skasowałam szkolnego. Szczerze, na tym laptopie nic nie miałam oprócz kilku zdjęć. Yy, I oczywiście tam miniaturki rzeczy na YouTube'a, ale no jakby już je wszystkie wstawiłam, więc nic tak naprawdę mi nie zginęło. No ale sam fakt, że taki laptop, yy, no takiej oto firmy się zepsuł, no to szkoda, więc to jest naprawdę no, no żalne. Ale z drugiej strony mam bardzo fajną wiadomość, ponieważ, znaczy no fajną, no po prostu musiałam kupić nowy sprzęt, czy chcę, czy nie. Nie mogłam mieć lekcji na telefonie dwadzieścia cztery siedem, ponieważ lekcje online jakby ja studiuję, ja studiuję no intensywny kierunek, e, no bo prawnicze. Jak ja nie mogę się skupić na lekcji, ponieważ na takim małym ekranie, na takim małym telefonie ja tą prezentację widzę naprawdę bardzo małą, co nie, jakby każdy wie, jak mały jest telefon. I ja się po prostu nie mogłam skupić. Okej, zrobiłam notatki, okej, to jest możliwe, ale nie mogę tak dalej, no niestety. Na szczęście mogłam sobie pozwolić na zakup nowej rzeczy i za to jestem bardzo e, wdzięczna. Naprawdę szkoda, że to się zepsuło, e, no ale jakby z drugiej strony bardzo się cieszę, ponieważ no mam nowy sprzęt, więc to jest zawsze, wiecie, fajne, jakby zawsze takie jej, że jakby macie coś nowego. Czy polecam ten laptop? Nie. Nie polecam kupować MacBooka Air dwa tysiące siedemnaście, mówię o tym modelu. Ja go kupiłam w dwa tysiące osiemnastym roku, ale kupiłam model z dwa tysiące siedemnastego. Nie polecam tego modela. Nadal mam zaklejoną kamerkę, bo <laughs> nigdy nie wiadomo, czy to był jakiś wirus, czy nie. Czy... Znaczy to nie był wirus, ale no. Dobra, bezpieczeństwo numer jeden. Słabe ma po prostu parametry w środku. Nie polecam, nie można na nim grać. W Minecrafta, w Simsy, nie można na nim w ogóle grać. Bardzo szybko się przegrzewa. Jak ja kupowałam sobie ciuchy na Bershce, to ten laptop się przegrzewał. Jakby...
Kupowanie ciuchów na Bershce przegrzewało mi laptop? Hmm, trochę dziwne, trochę takie. Mówię, ja nie jestem w ogóle informatykiem. Jak jakiś laptop nie potrafi odpalić strony z ubraniami, to może coś jest naprawdę nie tak. Sam laptop jest ładny, fajny, macOS jako interfejs jest fajny, przyjemny w użytku, ale z drugiej strony bardzo ciężki do jakichś takich napraw, ponieważ jakby ja się tam wychowałam na Windowsie i na Windowsie to ja wszystko wiem, co się tam naprawia, a jak mi się zepsuł ten laptop, to tak się zepsuł, że już nie można nic zrobić. Trzeba zacząć nowy etap w życiu na nowym sprzęcie tak zwany i co? I pokażę Wam, już zamówiłam właśnie mój sprzęt, zamówiłam szkiełko i zamówiłam case, ponieważ zdecydowałam się na zakup iPada zamiast laptopa. Kiedy chodziłam do high school, czyli tam do liceum, miałam iPada, jakby przed tym laptopem miałam iPada. Świetnie mi się sprawował w liceum właśnie ten iPad. Miałam tam e-booki, yy, no, no książki, jakby podręczniki w formie P D F, miałam tam jeszcze jakby tą starą wersję tego Apple Pencil, tego ołówka Apple, więc jakby wiem, jak to wszystko działa. Na razie ołówka Apple do tego iPada jeszcze nie zakupiłam, ponieważ jakby to jest naprawdę ogromny wydatek. Ja w ogóle już musiałam wydać na case, szkiełko i ten sam sprzęt. Zobaczymy, czy będę edytować na tym. O! I w ogóle jeszcze mi się przypomniało. Na tym laptopie w ogóle nie można było edytować filmików. Ja nie wiem, czy ja trafiłam na jakiś po prostu trafny numer seryjny. E, numer seryjny mogę Wam podać w opisie. Jakby ktoś się naprawdę znał, to mi może napisać, że to jest po prostu jakiś dziwny numer seryjny, bo on był znowu z promocji, e, więc może, nie wiem, jakoś chcieli wcisnąć jakieś słabe modele. E, ale jak ja chciałam edytować filmiki już nawet nie w cztery K, już po prostu w tam tysiąc osiemdziesiąt jakby H D, to on tak lagował, tak zacinał. Jak miałam filmik dłuższy niż dwie minuty, to on się nagrzewał do chyba sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Yy, naprawdę. I to od jakby pierwszego jakby użycia, czyli na przykład jak dosłownie w pierwszym dniu kupiłam ten laptop, to od razu kupiłam też sobie Simsy cztery i nadal mam jakby Simsy cztery, a zagrałam w nie trzy razy, ponieważ komputer strasznie się przegrzewał i ja wiem, że może to jest błąd z mojej strony, ponieważ nie znałam się na parametrach i kupiłam no, pierwszy lepszy laptop, ale z drugiej strony nie powinni produkować takich laptopów, które nie potrafią pociągnąć basicowych czynności, ponieważ no Simsy to nie jest jakaś mega skomplikowana gra, no chyba że ja się nie znam. Napiszcie mi w komentarzu, ponieważ jestem ciekawa waszych tam opinii i tak dalej, więc tym bardziej, że jest to duży wydatek. Jeszcze w przeliczeniu na polskie złotówki jest to jeszcze większy wydatek, dlatego Naprawdę nie kupujcie tego sprzętu, z mojej perspektywy ja bym tego nie polecała. No, a teraz już przejdziemy sobie do jutra, ponieważ dzisiaj mam jeszcze jedną lekcję online, muszę przeżyć to jakoś na telefonie. Na pewno już widzimy się jutro przy unboxingu. Już mamy środę i przyszły do mnie te dwie oto paczki, więc od razu już zaczniemy rozpakowywać. Ja bym najpierw chciała otworzyć tą e, największą paczkę, ponieważ jestem najbardziej ciekawa, co jest właśnie w tej największej. Dobra, otwieramy. Tą sobie tutaj odłożymy na bok. Zobaczymy, co jest w tej. Jestem mega ciekawa, ponieważ ja zamówiłam i szkiełko, i case'a, więc na razie mamy takie coś, reklamę, kupon. Do tego mamy szkiełko. Jest to taki easy fit, że można to bardzo łatwo zamocować na produkcie. Do tego mamy też case. Case jest mi potrzebny, żeby właśnie tak położyć sobie mojego iPada. Możecie zobaczyć, jest to iPad czwarta generacja, dziesięć przecinek dziewięć inch. Dobra, ja myślałam, że akurat iPad będzie w tej większej paczce. Okazało się, że jest w mniejszej, więc dlatego teraz sobie przejdziemy do odpakowania właśnie tej oto mniejszej paczki. Dobra, otwieramy. Jestem mega, mega podekscytowana, nie wiem jak wy. Zobaczcie. O, to jest nawet przyklejone do tego. Dobra. O, tutaj mam tylko i wyłącznie plastikowe śmieci, które sobie zabiorę. Tak wygląda nasz produkt, który sobie dzisiaj odpakuję razem z Wami. Najlepszą rzeczą, najbardziej ekscytującą rzeczą do rozpakowania jest e, iPad Air, więc sobie go teraz e, rozpakowuję. Dobra, tutaj mamy takie coś. Dobra, mamy to. Dobra, mamy to. Udało mi się. Udało mi się to rozpakować. Tak wygląda nasz iPad. Wow, on jest naprawdę mega.
Pokażę Wam, jak wygląda z tyłu. Tutaj ma kamerę, nawet sporą według mnie. A z przodu wygląda tak. Tutaj ma Touch I D. Oczywiście głośność. Tutaj można mieć Apple Pencil. Tutaj mamy port U S B C. Jak się nie mylę. Ale to zobaczymy sobie za chwilkę. Teraz pokażę Wam, co jest w opakowaniu, więc tutaj mamy oczywiście taką ładowarkę i tutaj książeczki różnego rodzaju. Jeszcze więcej książeczek. Więc tutaj mamy tylko i wyłącznie taki pogrubiający kartonik, żeby się wydawało, że tych papierków jest więcej, a tak naprawdę mamy tutaj e, naklejki, no i tutaj jakby instrukcje w wielu językach, więc no, tego sobie akurat nie przeczytam, bo wiem, jak obsługiwać iPada, ponieważ kiedyś miałam je. Tutaj mamy oczywiście takie coś w tym pudełku na kamerę, oczywiście tutaj mamy ładowarkę i kabel do ładowarki. Od razu sobie rozpakuję te ładowarki, ponieważ to jest po prostu e, o wiele łatwiejsze. Potem e, no w obsłudze, jak już wszystko jest przygotowane. Są to po prostu dwa kable U S B C, nie ma tutaj kabla Lightning. Karteczki sobie z powrotem po prostu schowam e, do tego opakowania i sobie po prostu tak o mm, tutaj e, przygotuję. W sumie sobie też ten kabelek. Jedną stronę można włożyć tutaj i jest gotowa ładowarka. A zaraz przejdziemy do iPada, ale chcę mieć już przygotowane case'y. Znaczy jeden case. Więc zobaczymy sobie, co tutaj jest. Ja mam wersję Spigen Smartfold. Tak wygląda. Case prezentuje się w taki oto sposób. Tutaj wyjmę jeszcze stąd tą gąbeczkę. O, i tu jest takie no półprzeźroczyste, a tu mamy fejkową skórę. To jest bardzo dobrej jakości. Już to czuję jakby. I fejkowa skóra, napis Spigen. Wszystko jest naprawdę e, fajne. Do tego otworzymy sobie jeszcze to oto szkiełko Glaster Easy Fit. Jest to bardzo łatwe do otworzenia. <laughs> Czyli e, oczywiście tylko ja mogę zrobić takie coś. Była tutaj taśma klejąca, która uniemożliwiła mi satysfakcjonujące otworzenie owego produktu.
Tak to wygląda, wow! Bardzo Was przepraszam za dźwięki w tle. Tutaj mamy jedną wersję styropianu, szkło, drugą wersję styropianu, e, instrukcję obsługi, więc ten styropianik sobie już e, wezmę stąd. Takie coś, co możemy nałożyć na iPada e, i bardzo łatwo założyć to szkiełko. Tutaj mamy jeszcze przyklejone taśmą takie oto paczuszki ze wszystkim, ale to e, założę właśnie dosłownie za chwilkę. I przez to, że dźwięki w tle teraz są bardzo głośne, poczekam chwilkę i za chwilę przejdziemy sobie dalej. Zaraz odpakowujemy sobie tego iPada i nałożymy szkiełko. A po nałożeniu szkiełka dopiero chcę nałożyć case, ponieważ jest to hard case i nie chce mi się e, uszkodzić potem tego iPada. No zawsze jest możliwość. E, a jest to nowa rzecz, a ja bardzo lubię dbać o rzeczy nowe. No nie tylko nawet nowe, po prostu ogólnie lubię dbać o wszystkie rzeczy. Więc tak się prezentuje nasz iPad. Jeszcze raz Wam mogę pokazać. I teraz sobie go odpakowujemy już tak normalnie z tego plasticzku. Tak wygląda iPad Air dwa tysiące dwadzieścia. Tutaj ma też oczywiście łącze na Apple Pencil. Tutaj nie ma łącza na Smart Keyboard, ponieważ klawiaturę można połączyć przez to, Co jest dość e, specyficzne. Więc teraz idę sobie nałożyć e, szkiełko na ten iPad i potem idziemy sobie go włączyć. Więc tu, żeby nakleić to szkiełko, jest y, po prostu osobna instrukcja. Jak chcecie ją zobaczyć, to tutaj macie całą instrukcję. Do tego też mamy taką paczkę, którą teraz otworzę. Mamy takie cleaning wipe. Tutaj mamy taką kartę, którą można po prostu jakby wygładzać yy, no te bąbelki, które się mogą zrobić. Tutaj mamy naklejki antykurzowe. Do tego mamy również taką szmatkę i mamy tutaj oczywiście instrukcję obsługi do jakby co to jest ten squeegee, bo to się tak nazywa i tu można tak po prostu wyrównać to, jak już powiedziałam wcześniej. I oczywiście tutaj mamy szkło w zestawie, no i do tego mamy również taki oto, e, taką oto tackę.
Tak wygląda nasz iPad w case'ie. Już z założonym szkiełkiem tak wygląda z tyłu. Dobra, moi drodzy, nareszcie przyszedł czas, żeby włączyć nasz iPad. Już mówiłam, te bąbelki się po prostu same po prostu e, znikną, więc jest git. Dobra, włączył się. I oczywiście od razu mówię, że ten iPad nie ma żadnego przycisku, to też jest e, fajne. E, no, teraz będziemy sobie to ustawiać. Ja ustawię sobie ten iPad na angielski, ponieważ taki po prostu zawsze używam. E, mieszkam w Holandii, to sobie ustawimy Holandię, czyli Netherlands. Netherlands. Tutaj mogę się od razu zalogować przez skanowanie takiego kodu e, telefonem. Dobra. Zobaczymy, czy to zadziała. Dobra, działa, działa, działa. Teraz muszę zeskanować taki kod. Działa. Ładuje się tutaj wszystko i to jest bardzo fajne, ponieważ nie muszę nic wpisywać, żadnych haseł, nic, po prostu wszystko jest automatycznie połączone. Teraz tutaj się bardzo fajnie to wszystko robi i ustawia. Załadowane na dziewięćdziesiąt jeden procent i tutaj jest napisane, że teraz muszę poczekać kilka minut. Tutaj oczywiście Wam jeszcze pokażę pod takim kątem, muszę tak ustawić, a niestety na tym iPadzie odbijają się obrazki ze ściany.
Ale muszę mieć telefon w pobliżu iPada, jeżeli chcę go ustawić. I właśnie bardzo fajną rzeczą na ten Touch I D to jest ten fakt, że tutaj mamy Touch I D, nie mamy przycisku, ale też nie mamy Face I D, ponieważ jest, nie jest to iPad Pro, tylko iPad Air, więc mamy teraz Touch I D i tutaj Wam pokażę, że można tak... Ojej. Nacisnęłam przez przypadek, trzeba pamiętać, żeby nie nacisnąć. Dobra. I teraz oczywiście iPad ja tak naprawdę najczęściej używam w taki oto sposób, dlatego też również zrobimy sobie ten palec. Według mnie jest to bardzo fajna opcja. Dobra, idziemy dalej. I to nowe szkiełko jest takie naprawdę jeszcze gładkie, mega fajne. Oczywiście, że wszystko przeczytałam. <laughs> I teraz oczywiście mamy opcję, czy chcemy mieć rzeczy z backupu, czy nie, ale ja chcę mieć po prostu świeży start. Tutaj oczywiście mogą być update'y, nie chcę mieć usług lokalizacji, więc telefon już mogę odłożyć. Nie chcę mieć Apple Pay, nie używam, nie chcę mieć Siri, też nie używam. Screen time chcę, to jest czas na ekranie, który mi mówi, ile czasu spędzam online jakby. Tego nie chcę wysyłać do Apple statystyk użytkowania, to jest prywatność. Chcę mieć True Tone Display, czyli chcę widzieć jakby tak o. Oczywiście, że chcę mieć ciemny e, wygląd, ponieważ jest to o wiele bardziej ładne, według mnie przynajmniej. I zaczynamy. Tak wygląda nasz iPadzik. Jeszcze zrobię kilka filmików na ten temat, jakby Was to ciekawiło. Tutaj oczywiście mamy widgety, bo mamy najnowszy iOS, chociaż w sumie teraz sprawdzimy sobie, jaką wersję iOS. Nie mam jeszcze iOS czternaście kropka cztery, więc teraz sobie zrobimy update na iOS cztery kropka cztery, żeby wszystko było tak, jak należy. No i tutaj sobie zrobimy mega ładny, fajny iPad szkolny. Do tego sobie ściągnę oczywiście tam aplikację do szkoły. Oczywiście dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, zostawcie lajka, komentarz. Już nie chcę przedłużać tego filmiku, bo on już jest naprawdę długi, długi, więc dzięki, dzięki za oglądanie. Pa, do zobaczenia w kolejnym filmiku.